Zielone, naturalne dekoracje, które posłużą nam od jesieni aż do zimy, do Bożego Narodzenia. Witam Was na kanale Domowe Pasje Anki i dzisiaj zajmiemy się gwiazdami. Udekorujemy sobie również wianek z tui i przerobimy go na już taki adwentowy. Tutaj jeszcze chciałam Wam pokazać mech, który kupiłam w Tedim za dziewięć pięćdziesiąt i ten mech będę sprawdzać w najbliższych filmach. Zobaczymy, co to jest i jak się z nim pracuje. Tutaj kupiłam też wstążki za trzy dziewięćdziesiąt albo cztery dziewięćdziesiąt. Tu są y, trzy metry prawie i bardzo ładne kolory aksamitnych wstążek. One są takie cieńsze, ale naprawdę jeżeli szukacie i macie gdzieś obok siebie taki sklep, to jak najbardziej polecam. Kupiłam też w Tedim takie patyczki. To są takie patyczki jak do lodów i te patyczki można też kupić w sklepach papierniczych, więc gdybyście szukali, to też warto zajrzeć. Zobaczcie, ja układam te patyki tak, żeby mniej więcej proste kreski były z jednego takiego trójkąta, przechodząc w drugi trójkąt i mam nadzieję, że też nie będziecie mieć kłopotu, żeby taką gwiazdę ułożyć. Słuchajcie, moja też nie jest piękna, symetryczna i idealna. Naprawdę gwiazda to gwiazda, robimy ją bez szablonu i wierzcie mi, że trzeba sobie popróbować, żeby nam wszystko elegancko wyszło, ale to jest też świetna zabawa. Jak złożyć taką gwiazdę, żeby nam wyszła, więc mam nadzieję, że też skorzystacie z tego pomysłu. Gdy nie macie takich patyczków do lodów, spokojnie możecie zebrać patyki na spacerze, zrobić je wszystkie równej długości, czyli obcinamy patyczki i gwiazdę możemy też w taki sposób ułożyć. Można ją skleić gorącym klejem. Patyki będziemy jeszcze sobie wiązać sznureczkami na druty, więc tych gwiazd na kanale jeszcze bardzo dużo się pojawi i będą przeróżne. To jest taka jedna z pierwszych propozycji. Taka gwiazdka wygląda świetnie. Można ją powiesić czy na kinkiecie, na ścianie, na drzwiach, na oknie, na szafkach w kuchni. Możliwości jest naprawdę mnóstwo. Gwiazda jest fajna, jeżeli chodzi o te patyczki do lodów, bo jest płaska od spodu i naprawdę możemy wykorzystać ją do takich płaskich powierzchni i ona nie będzie odstawać, będzie naprawdę bardzo pięknie wyglądać. Gwiazdę mamy sklejoną, teraz możemy przykleić albo mech. Ja nie będę dzisiaj ruszać tego mchu, który kupiłam, zostawię go do innej dekoracji, ale przykleję odrobinę cisu.
I jeżeli macie tuje, zielone gałązki, choinkę, jodłę, naprawdę do takich patyków można przykleić jakiekolwiek zielone gałązki. One będą bardzo długo ładne. Już teraz można sobie takie dekoracje przygotować i wierzcie mi, one będą zielone cały czas i będą wyglądały przepięknie. To są takie dekoracje, które naprawdę bardzo długo się starzeją i długo, długo są ładne, więc polecam Wam jak najbardziej. Gdy mamy początek tak naprawdę naszych takich dekoracji bożonarodzeniowych, mamy jesień, do zimy jeszcze trochę czasu zostało, do Bożego Narodzenia również, możemy wykorzystywać zielone rośliny, szyszki i naprawdę te bombki możemy dodać przed Bożym Narodzeniem. Gdy będę robić wianek adwentowy, tak samo wianek, który sobie wcześniej możemy przygotować, możemy przerobić wianek, który mamy w domu. Już za chwilę na kanale też będę przerabiać wianek z nosków, z lipy, więc mam nadzieję, że też czekacie, w jaki sposób można go przerobić. Wiem, że niektóre z Was też mają ten wianek, więc super. Będziemy dekorować i będziemy go przerabiać już na taki zimowy. Dodamy trochę bombek, więc zobaczycie, jakie cudeńko można zrobić ze starego wianka. Ja też tutaj przygotowałam sobie wianek z tui, który był wykorzystywany już wcześniej w dekoracji i, mia- i mam go naprawdę już bardzo długo. Chcę Wam pokazać, jak można dodać, żeby zrobić go na taki bardziej już świąteczny. Tutaj mam te swoje chabry zebrane, ufarbowane sprayem na czerwono. Nieraz pojawiały się już w filmach. To są chabry nadreńskie i to jest chwast, który rośnie przy drodze. I naprawdę warto wykorzystać je do dekoracji. Przepięknie wyglądają na choinkach, w stroikach. Gdy rosną obok Was gdzieś niedaleko, to yy, bardzo polecam. I za chwileczkę przystroimy sobie, zobaczcie, wianek z tui. Sama tuja wygląda przepięknie. Ten wianek u mnie już trochę leży. Wiadomo, że jeżeli szykujecie dekoracje na święta, warto wziąć świeże rośliny, świeże gałązki i wtedy robimy wianek i on naprawdę będzie dwa miesiące przepiękny. Ten wianek już mam też długo i pokażę Wam, jak można pięknie go udekorować i zrobić z niego wianek adwentowy. Te podstawki do świec kupiłam w Tedim. Świece mam z Action. Takie podstawki też można kupić, jeżeli nie dostaniecie w sklepach ogrodniczych.
Warto poszukać na Allegro czy w sklepach internetowych. I zobaczcie, tutaj bardzo często jest taka sytuacja, że podstawki do wąskich świec są trochę węższe niż świece, które mamy do wstawienia. I ja wkładam tę świecę jak temperówkę po prostu. Temperuję tą świecę i ona naprawdę bardzo dobrze wciska mi się do środka i nie muszę nic z nią robić. Bardzo mocno się trzyma, stabilnie i taki to jest chyba najlepszy sposób. Nie ma sensu obierać ją nożem, żeby ją troszeczkę uszczuplić od dołu. Więc ja po prostu tę świecę sobie wkręcam i ona robi mi się idealna na wymiar. I teraz pododaję troszeczkę dodatków naturalnych i mam tutaj z kory, takiej grubszej kory, gwiazdki. To są gwiazdki, które kupiłam, ale takie gwiazdki będziemy też robić sobie z kory. Pokażę Wam, jak prosto można zrobić takie gwiazdy i wykorzystywać w dekoracjach, bo tak jak mówiłam, gwiazdy jeszcze nie raz zagoszczą na kanale i będziemy robić różne gwiazdy, więc zobaczycie różne sposoby robienia. I zobaczcie, dodaję te swoje chabry, dodam trochę szyszek i na świecę tutaj na te metalowe, czarne podstawki przywiążę wstążki z aksamitu. Czerwone wstążki. One naprawdę dają bardzo ładne wykończenie i zobaczcie, że na tym wianku on jest zielony. Pomiędzy tuje dodałam troszeczkę jodły i cały wianek wygląda przepięknie, już jest troszeczkę bardziej świąteczny. A im bliżej świąt Bożego Narodzenia możemy dodać bombki i będzie wtedy bardzo strojny, bardzo dekoracyjny i będzie przepięknie zdobić nam świąteczny stół. Więc jak widzicie, takie wianki możemy też przygotować sobie wcześniej i odpowiednio z atmosferą świąteczną wkraczającą do naszego domu możemy coraz bardziej taki wianek stroić. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, jak Wam się dzisiejsza dekoracja podoba. Jestem bardzo ciekawa, jakie kolory będą królować u Was w tym roku. Czy zmieniacie kolorystykę co roku, czy jednak trzymacie się swoich kolorów ulubionych na święta? Jestem bardzo ciekawa. Zapraszam do obserwowania kanału, kto jeszcze nie obserwuje. Filmów będzie pojawiać się coraz więcej, coraz więcej nowych propozycji na dekoracje świąteczne.
I mam też dla Was niespodziankę, o której powiem na najbliższym live'ie w niedzielę o godzinie dziewiętnastej. Stroiki świąteczne będą pojawiać się w przeróżnych kolorach, tak żebyście też mogli zobaczyć kolorystykę, którą Wy lubicie. Dlatego tak bardzo mi zależy, żebyście w komentarzach pisali o tych swoich kolorach, bo też będę brać pod uwagę daną kolorystykę, jeżeli chodzi o stroiki, dekoracje świąteczne, żebyście też jak najwięcej wynieśli z tych filmów dla siebie. Pojawią się też różne rośliny dekorowane, już tak typowo pod Boże Narodzenie, więc mam nadzieję, że też Wam się nowe roślinki też spodobają. A wierzcie mi, że teraz do zbierania też mamy trochę fajnych rzeczy, które możemy poprzerabiać do naszych stroików. Ale to wszystko jeszcze na kanale. Im bliżej świąt, tym będzie tego coraz więcej na pewno. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za dzisiaj. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie. Ja zapraszam na kolejne filmiki i dziękuję Wam za dzisiaj. Dzięki, pa pa!